Dzięki jednej tabletce Centrum dziennie możesz prowadzić aktywny i zdrowy tryb życia. Centrum to naukowo opracowany, kompletny zestaw witamin i minerałów. Od A do Z. Centrum. Witaminy na dzień dobry.
Dziś, dziewiątego października, zostały wylosowane następujące liczby w multilotku: jeden, dwa, sześć, dziewięć, dziesięć, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć. W dużym lotku dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa i trzydzieści siedem. Przypominamy, że w kolekturach Lotto i innych punktach sprzedaży oznaczonych żółtym słoniem lotek trwa sprzedaż losów loterii pieniężnej Zodiak. Ogólna wartość wygranych w tej loterii wynosi jedenaście milionów złotych, a główna wygrana to pięćset tysięcy złotych. Zapraszamy do kolektur, życzymy wysokich wygranych.
Moje czempiony są nie tylko piękne, ale i wytrzymałe, ponieważ utrzymuję je w najlepszej kondycji, karmiąc właściwym pożywieniem.
Teraz Pedigree wspomaga naturalną odporność psów dzięki recepturze Fortivil, unikalnej kompozycji witamin i składników mineralnych, dającej twemu psu wewnętrzną siłę.
Wierzę w mowę ciała i jedno spojrzenie mówi mi wszystko.
Nowy Pedigree z recepturą Fortivil, opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.
Pamiętaj, Orbit bez cukru pomaga zapobiegać próchnicy, podwyższając poziom pH w ustach. Ciesz się smakiem, walcz z próchnicą.
Raporty T I F i A D A C dowodzą, że Toyota Corolla jest najmniej zawodnym samochodem w swej klasie. Gratulujemy kierowcom.
Współczujemy mechanikom.
Witam Państwa tym razem w podróży. Do nowych zup Knorra niezwykle starannie dobieraliśmy składniki. Dzięki tej odmianie buraków nasz czerwony barszcz zyskał wyjątkowy smak. A stąd pochodzi najdorodniejsze ziarno pszenicy. Mąki pszennej dodajemy do barszczu białego. I jeszcze przyprawy. Teraz zupy Knorra są jeszcze lepsze. Nowe zupy, nowe receptury, zupełnie nowe smaki. Co Knorr, to Knorr.
Niektórzy członkowie rodziny wymagają szczególnej troski. Dlatego, gdy dokucza ból, tak wiele ludzi wybiera Panadol. Skuteczny środek przeciwbólowy odpowiedni dla całej rodziny. Wystarczająco silny, by zwalczyć ból. I tak delikatny, że można go przyjmować nawet na pusty lub wrażliwy żołądek. Panadol. Silny i delikatny. Panadol dostępny w aptekach, a także w kioskach, sklepach i na stacjach benzynowych.
Witam Państwa! Zaczynamy znakomity show! Czy można rozpoznać margarynę po tym, jak się na niej smaży?
Do smażenia? Znakomita. Tak, znakomita.
Teraz także znakomity olej. Olej i margaryna. Znakomity i znakomita w kuchni.